Chcę bardzo serdecznie powitać i przedstawić pana Jakuba Chmielewskiego, który jest autorem zdjęć, które Państwo tutaj widzą. Są to łużyckie prezentacje. Panie Jakubie, słów kilka o tych pięknych... Nie, no panie Jakubie, proszę.
Witam Państwa. Krótko. Zostałem zauroczony strojami łużyckimi, Wilanowskimi, tak.
Wilanowskimi.
Bardzo, bardzo podoba mi się ta tradycja kulinarna też przede wszystkim, bo jest bardzo smaczne jedzenie. I mam nadzieję, że będę mógł kontynuować fotografię wszystkich zespołów w tym regionie, w strojach wilanowskich. Tak,
Mamy taką nadzieję i polecamy się.
Dziękuję.
Witamy chyba najpierw sołtysa. Sołtysie, co nam to powiecie? Kogo żeście tam przywieźli na tę powsińską wieczornicę?
Witamy, witamy wszystkich tu bardzo serdecznie. Ja to bym mógł gadać bez mikrofonu, bo i tak by mnie było słychać. Ale jak już mikrofon jest, to będę gadał bez mikrofonu. Witaj tam moje kochane, witam was zespół Wilkowianie z Wilkowic, gmina Rawa Mazowiecko. Przyjechaliśmy tutaj do was, witam was jako sołtys, moje kochane. A muszę wam powiedzieć, że jechaliśmy bez grujek, bo to wita, dzisiaj są blokady. I żeśmy naszego Władka zostawili tam na blokadzie. Bruny takie małe mu zostawiliśmy i mówimy: Władek, stój tu, dopóki Sawicki nie przejedzie, most nie odchodzi.
No teraz takie roboty wyciągać. Teraz karnawał! My chcemy na muzykę!
Jak tako potrzeba je, to i w karnawale trzeba piżackie robić.
O, jak tam potrzeba. To my już dobrze wiemy, nie musi znów wcale godać.
Oj, bo to moja pierwsza albo ostatnio Zośka przed ślubem zgrubiała. Nie słyszeliście o wincy, tylko było mojej Zośce?
No nie, no nie.
Podrzymy, podrzymy. Tylko powiedz, jak ty na grube czy drobno?
Drzyj ta drobno, bo to jest trzeci podskubek.
Dali chłopcy do mnie, oj, od klucza dziureczką. Zaglądali chłopcy do mnie, oj, Od klucza dziureczką.
A jak co dopowiem, to zaraz wszystkie z mnie się śmieją.
A co ty tam klepiesz?
I ja nie klepę, bo tak jest. Bo przecież moja, jak wychodzi z chałupy, to nie powie ostajta z Bogiem, tylko go do nara. No i jak zaś taką mogła to powiedzieć, wiesz co to znaczy?
No nie wiem, co to znaczy.
No i ja też nie wiem. Albo jak kiedyś wpadła do chałupy i się drze, siema! A ja tam nie dosłyszałam, może i nie zrozumiałam dobrze. I mówię na wieki wieków, to wita jakiego bałaganu się w domu narobiło.
Piękne dziewce i napotkał piękne dziewce zbierało łożeski.
I napotkał piękne dziewce, i napotkał piękne dziewce, zbierało orzeszki.
Zbiroj, Maniu, zbiroj, żebyś nazbierała, a jak będę nas odwracał, a jak będę nas odwracał, żebyś mi je dała.
A jak będę nas odwracał, a jak będę nas odwracał, żebyś mi je dała.